Kochani, rozsądek mi podpowiada, żeby skończyć już tego live'a. A serce mi podpowiada, że jeszcze chciałabym być z wami trochę, bo jest mi bardzo ciężko, ale to, to pewnie was nie interesuje, nie? Chciałabym być z wami tak jak najdłużej, ale w obawie o swoje bezpieczeństwo mądrze jest się rozłączyć. A chciałabym jeszcze zostać, jeszcze wam opowiedzieć, co czuję tak naprawdę. A, a co, co tak naprawdę czuję? Kochani, kończymy live'a. <clears throat> Dobranoc. Do zobaczenia w niedzielę i mam nadzieję w tygodniu na TikToku i na Discordzie, na podium. Pa, pa. Dobranoc, kolorowych snów. Kocham was. Dziękuję za wszystko. I love you. Dziękuję. Dobranoc, pa. Życie jest trudne do dupy, ale trzeba je przeżyć. To jest taka kara, nie wiem za co, ale musimy ją odbyć.
Nie wiem, jak u was jest, u, u mnie każdy dzień to jest za karę, jakieś więzienie, żeby przeżyć, ale postaram się. Dzięki za donate, telefony. Dobranoc.
Widz niepokorny wysłał pięć złotych. Elżbieto, powiedz nam, co czujesz, jakie jest twoje nastawienie do ludzi, do rodziny, do świata, do Boga. Jakie masz jeszcze marzenia w życiu? Masz ty pięć plyn, kup sobie coś.
Dziękuję za donata. No, trudne pytania. Nie wiem, jak na nie odpowiedzieć. Może w niedzielę odpowiem na live'ie. Dobranoc, kochani. Pozdrawiam, papa. Nie, nie był to za miły live. Bywały lepsze. Ale, ale to nie jest moja wina, tylko wasza. Dobranoc. Pa.